Zobaczcie, jaka wyspa z obornika jest. No potworny zapach. Za moment zejdę tam niżej, pokażę wam na samym dole, jak to wygląda. Jest to pierwsza kaskada wpływającej Psiny. I jak zobaczcie, dalej płynie to wszystko do Odry. Za moment wam pokażę z dołu, jak to wygląda. Zobaczcie zresztą tutaj, jestem na pierwszej kaskadzie, gdzie wpływa rzeka Psina do rzeki Odry i powstał zator o potwornym zapachu obornika naniesiony tutaj. No jest to dosyć przestrzeń taka niemała. I zobaczcie, że jeżeli nogą się delikatnie to dotyka, to jest to tak grube, że utworzył się po prostu kożuch. Zobaczcie, jak tą nogą ruszam, nie wiem, czy to widać ten, jak to się zaczyna bujać. Potworny zapach, smród, normalnie obornika. I to wszystko wpływa do Odry. To jest pierwsza, pierwsze schodki takie tej, tej kaskady naszej. Pokażę wam drugą stronę. Czy tak to ma wyglądać? No trzeba będzie powiadomić znowu R Z G W Gliwice, że coś takiego jest. Bo to prędzej czy później pójdzie dalej do Odry i popłynie przez odcinek miejski. Idę stąd, bo nie idzie wytrzymać z tym zapachem tego obornika tutaj. Potworny odór.